Dzień dobry, kochani. Dzisiaj chciałabym o insulinooporności, dlatego że jasne, znacznie więcej informacji możemy w tej chwili znaleźć w sieci i, i na różnych forach, i na stronach, które są wręcz dedykowane, tak, insulinooporności, bo problem dotyczy bardzo dużej grupy osób, zarówno kobiet, jak i mężczyzn, jak i niestety dzieci i, no i młodzież. Wszystko to kręci się wokół nadmiernej masy ciała, chociaż nie do końca jest tak, że, że w grupie ryzyka są tylko i wyłącznie osoby, które no, mają za dużo tkanki tłuszczowej i ta masa ciała jest zbyt duża, bo w grupie ryzyka są również osoby, które jedzą bardzo dużo cukru, tak? Źle się po prostu odżywiają, dlatego że jedzenie takiego, takich prostych węgli, słodyczy mówiąc wprost, ciastek, tak? Czegoś, co wypijania bardzo dużej ilości soków owocowych, <clears throat> może powodować, że organizm no, nie będzie nadążał, <laughs> tak, z przerobieniem tej ilości glukozy, która pojawia się we krwi i tej glukozy będzie coraz więcej, a insulina będzie produkowała w odpowiedzi na dostarczane do organizmu cukry, będzie produkowała insulinę i w pewnym momencie, no, trzustka to też nie jest taki magazyn niewyczerpany, tak, insuliny, ale ważniejszą kwestią jest to, że po prostu komórki przestają być wrażliwe na insulinę. No i to zaczyna, zaczyna być wtedy naprawdę problemem i ym, te reakcje w organizmu, w organizmie, one kaskadowo postępują i postępują nie w tym kierunku, w którym byśmy sobie życzyli. Więc jeszcze raz powiem, to nie jest tylko i wyłącznie kłopot czy problem. Insulinooporność nie jest związana tylko i wyłącznie z nadmierną masą ciała, bo można być normatywnym, a i tak się do, dorobić, przepraszam za kolokwializm, z insulinooporności. Przewlekły stan zapalny, tak, nadciśnienie, zespół policystycznych jajników, choroby tarczycy. Tu wszędzie należy zachować czujność i sprawdzać, yy, sprawdzać, czy czasem nie pojawia się, yy, nie pojawia się u nas insulinooporność. Nie można tego przespać, dlatego że insulinooporność to jest tak naprawdę korytarz do cukrzycy typu drugiego. I to nie jest też ta, ta oporność komórek na insulinę, to jest proces, który no w dużej mierze można odwrócić, czyli znowu można tą wrażliwość na insulinę poprawić, tylko trzeba jakby samemu siebie też poprawić i podjąć działania, które no, ułatwią jakby ten odwrót, czyli uwrażliwienie ponowne komórek na, na insulinę.
<clears throat> Jeśli chodzi o diagnostykę, bo właściwie dlatego nagrywam ten filmik, bo z reguły jeśli chodzi o badanie krwi i poziomu glikemii, to w czasie badań najczęściej wykonuje się glukozę na czczo. Osoby, które ma, mają tak, jedną z tych rzeczy, tak, że tak powiem, w swoim plecaczku, którą wymieniłam, zwłaszcza te osoby, którym stale przyrasta masa ciała i do tego wszystkiego no, borykają się już z jakąś chorobą, powinny wykluczać insulinooporność. Natomiast wtedy podczas badań krwi trzeba wykonać badanie równoczesne na czczo insuliny i, i glukozy i wyliczyć wskaźnik H O M A I R. I to w sumie można, może każdy <laughs> sobie sam wyliczyć. Niektóre dane takie literaturowe mówią o tym, że już wskaźnik powyżej jednego powinien nas zaniepokoić, jeśli chodzi o H O M A I R. Natomiast w mojej ocenie powyżej dwóch to już naprawdę jest moment, kiedy należy zacząć działać. Bardzo bym chciała, żebyście, no oprócz tego, że trzeba się oczywiście diagnozować, tak, czy trzeba wiedzieć, w jakiej jesteśmy kondycji i co tam z tej krwi można wyczytać. No a umówmy się, że z, z krwi można wyczytać bardzo dużo. I <clears throat> ja to zawsze mówię, po co się kopać z koniem, tak? Lepiej wiedzieć, co nam dolega i jakich mamy przeciwników w tej redukcji masy ciała albo w tym, żeby poczuć się po prostu zwyczajnie lepiej. Dlatego, że pamiętajcie, że insulinooporność to jest taki moment, oprócz tych wszystkich um, takich chorobowych już objawów, to my zaczynamy się czuć, jakby nam ktoś prąd wyłączył, tak? My jesteśmy zmęczeni, my mamy kłopoty z koncentracją. Bardzo kojarzy się w badaniach naukowych insulinooporność z chorobą Alzheimera, więc tym bardziej namawiam, żeby wyliczyć sobie wskaźnik H O M A I R. No bo już badania krzywej cukrowej, no to już jakby mm, i takie poważniejsze badania, no to już powinien jednak um, analizować lekarz, tak, albo specjalista, który się na tym zna. Ale to ten podstawowy wskaźnik mówiący o insulinooporności, to naprawdę zrobić badanie krwi, te dwa parametry, czyli glukoza i insulina, wyliczyć wskaźnik H O M A I R. Niektóre laboratoria od razu to, to, to jakby wyliczają. No więc to jest, powiedziałam tak, jakby nam ktoś prąd wyłączył, tak? My się coraz gorzej czujemy, mamy kłopoty z koncentracją i uwaga, jeszcze jest taka historia przy insulinooporności, że my mamy, ciągle czujemy głód, ciągle mamy ochotę na coś słodkiego, zwłaszcza na coś, na coś, na, na coś słodkiego. No i, no i po prostu zwyczajnie źle się czujemy. Pojawiają się takie właśnie zdenerwowanie, albo bym powiedziała nadmierna drażliwość, niepokoje, tak? To też są takie sygnały, które mówią, choler, by, chciałam brzydko powiedzieć, <laughs> coś się, coś się takiego dzieje, dobrze by było jednak zrobić badanie krwi. No ja uważam, że przynajmniej raz na rok tak, taki przegląd powinno się, powinno się zrobić. No jeżeli już pojawia się taka jednostka chorobowa, no to oczywiście powinno się, powinno się udać do specjalisty i naprawdę można bardzo dużo osiągnąć, zmieniając nawyki żywieniowe, tak, ucząc się pewnych rzeczy, zachowując, na przykład ja zawsze mówię o tym, że wyrównuj glikemię, nie podjadaj między posiłkami, zachowuj czystą przerwę, tak, postaw na, tu nie chodzi o to, żeby zupełnie na przykład zrezygnować z węglowodanów, tak, chociaż bardzo fajnie, jeśli każdy posiłek jednak składa się z, z białka, z dobrych tłuszczy, tak, to, to dobre tłuszcze, mam na myśli tutaj tłuszcze, tłuszcze zwłaszcza roślinne, omega trzy, tak, i bo one działają przeciwzapalnie, więc no, tu się musi pojawić olej rzepakowy, olej lniany, tak, powinny się pojawić awokado, tak, oliwa z oliwek, takie tłuszcze powinny się pojawić, żeby gasić te stany zapalne, no i również pomóc doprowadzić komórki do, tej, po, po, do powrotu do wrażliwości na insulinę. Dobre białka, również białka wynikające z, również białka z roślin strączkowych. Powiedziałam, że nie należy do końca wykluczać węglowodanów. Wykluczamy te węglowodany proste, te takie wynikające z tego, że sięgamy po mocno przetworzone jedzenie. Natomiast węglowodany zdrowe, dobre, dobre pieczywo na zakwasie z pełnego ziarna, tak, jeśli ktoś tylko może. Dobre makarony, tak, soczewice, to wszystko, ryże, kasze, tak, to wszystko można, można wprowadzać do jadłospisu. Natomiast trzeba zachować taką uważność, bo pamiętajcie, że ta wrażliwość nasza i reakcja na, na przyjmowane węglowodany jest różna, tak, bo my w insulinooporności możemy jeść oczywiście płatki owsiane, jak najbardziej, bo mówimy tutaj o, o tym, że jest tam sporo błonnika, jest to jednak błonnik utrzymuje glikemię, ale ta nasza taka indywidualna odpowiedź na pojawienie się, na zjedzenie produktu bogatego w węgle no nie może zostać przez nas zbagatelizowana, dlatego uważność i obserwacja ma znaczenie. Niektórzy na śniadanie nie powinni jeść na przykład owsianki, bo, bo nie będą się czuli dobrze, natomiast będą się bardzo czuli na przykład po jajecznicy, tak? Ta kolejność jedzenia, ja już na którymś z tych filmików opowiadałam o tym, że to również ma, ma znaczenie, tak? Żeby niekoniecznie rozpoczynać jedzenie od węgli. Przy insulinooporności ważnym jest, żeby unikać wysoko przetworzonego jedzenia, żeby nie wypijać zbyt dużej ilości, a na początku nawet bym odradzała, tak, picie soków owocowych. Natomiast owoce tak, w rozsądnych ilościach, te owoce jagodowe na przykład, tak, one są jak najbardziej, jak najbardziej ok. Wszystkiego możecie się zawsze dowiedzieć od specjalisty, co bardzo polecam, natomiast cała historia rozpoczyna się od tego, żeby zrobić sobie po prostu badanie krwi. Pozdrawiam Was serdecznie, mam nadzieję, że, że wy będziecie wyciągać wnioski i że może to są jakieś podpowiedzi. Jeśli widzicie u siebie sygnały Was niepokojące, to zanim wypróbujecie jedną z modnych diet, <laughs> czego nie polecam, to udajcie się na, na badanie po prostu. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam.